Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Minecraft na moim kanale. W tym odcinku będziemy budować sobie tutaj pod ziemią Enchanting Room, czyli takie, no wiecie, pokój do enchantów, gdzie będzie stół do zaklinania, czyli enchanting table. I ogółem tam będzie ten, mam troszkę biblioteczek i cel jest taki, by zrobić to na 30 level, mniej więcej umiem to wybudować. Jak będzie, zobaczymy, mam nadzieję, że mi to wyjdzie, jak braknie, no to sobie poza odcinkiem, albo jak będę grał na jakimś streamie w sumie, bo nie wiem, kiedy będzie następny odcinek i z czego będzie następny odcinek i jaki i co będę robił w następnym odcinku z Minecrafta, to tam się wtedy dorobi te biblioteczki, bo problemem nie jest papier, tylko skóra, a skóra, no jak wiemy, pozyskuje się z koni albo z krów. Z krów, które sobie ostatnio kilka ukróciłem ich o życie. No i już podorastały te małe i jest więcej tych małych i ogółem całe te. Więc no planowo jest, żeby tu było dużo tych krów, one się jeszcze nie mogą rozmnażać. Gdzieś tak jak słońce, gdzie jest słońce? Jak słońce będzie gdzieś tutaj, czyli będzie południe, no to wtedy powinny już się móc rozmnażać. Ale ja już bez przedłużania tutaj wchodzę w ten tutaj dół i mam specjalnie o, ważna widzowie rzecz. Poza odcinkiem polatałem sobie trochę po kopalniach, nakopałem dużo diamentów. Tyle diamentów, że czekajcie, i mam cały diamentowy set. Muszę sobie go pozaklinać właśnie po to będzie Enchanting Room na 30 level oraz budujemy sobie ekspiarkę. Mam nadzieję, że w sumie będzie ona działała, jak ma działać, bo nie wszystkim działała. Na przykład widziałem, że tam u bratka nie za bardzo mu chciała działać, ale no oby mi działała, powiem tyle. Oby mi działała. Co jeszcze z takich ważniejszych rzeczy? Zrobiłem żniwa jedne, <laughs> jakby to było wielkie wydarzenie jak w farmingu. Mianowicie było 3 czy tam 4 staki bodajże tego, gdzie to było? O, tutaj były 3 staki, 21 tej pszenicy. Troszkę się jej skończyło, no bo nie powiem, ja też używam jej. I tu już jest powierzchnia, dobra. Zabudujemy sobie to tak wyżej. Dlatego teraz damy sobie tutaj ziemią. Wyjdziemy na pole, że tak to ujmę. Po podkarpacku. I co? I zabudujemy sobie to tak.
Mniej więcej. Może wam tu coś poucinam z tego materiału, nie będziecie widzieć całego, żeby na pewno były wyniki, rezultaty końcowe tego, jak tutaj wszystko wygląda. Tego jeszcze nie wiem, co ja tutaj będę, jak będę montował, bo ja w sumie to nagrywam przed streamem w niedzielę, a muszę to zmontować na poniedziałek, czyli na jutro, bo nie dam rady zrobić streama wtedy, niestety, bo mnie nie będzie w domu i tak, i tego typu. Oj, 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 tu nie. Dobra, tu może sobie jeszcze coś podobywudujemy, czy jakoś tak. Mam problem czasem z wymową, jak wiemy, to jest taka choroba streamerska, youtuberska. Ale to tam umieć mówić umiem, czytać też umiem, więc jest git. Mniej więcej i co? I taki by może wystarczył, tylko że to jest niesymetrycznie, więc musimy jeszcze o jedno się wykopać. Hop. No i teraz jest w sumie dobrze. Mógłbym zrobić jakiś ładniejszy blok tu na podest. Jakie są z kobla są bloki do zrobienia. No bo taki piaskowiec jest ładny w sumie, nie? Tylko że on nie będzie pasował. Ma coś nederytowego? W sensie z netherracka? Nie. Cegły. Cegły też nie. No blok diamentów wygląda dosyć ładnie. Blok kwarcu może? Ty, może blok kwarcu. Czekaj, ja tu miałem dużo kwarcu swego czasu. Tu nie ma, tu też nie będzie. Tu? Tutaj jest. Troszkę jest. Zróbmy tak test. Takiego testowego bloka. No. Nie jest najbrzydszy, o, patrzcie. Będzie podłoga kwarcowa, a jak się zmieni albo się rozmyślę, no to oczywiście podłogę możemy zmienić. Czyli tutaj sobie, o. Żeby mi to tego starczyło, jak nie, to pójdziemy sobie dokopać. Rzecz jasna, wam zrobię cięcie. Dobra, jeszcze tutaj mamy, hop. 15 bloków, zobaczymy, czy starczy. Łącznie 16 mam. Muszę też sobie nowy kilo zrobić mniej więcej z lepszymi enchantami. Oj, chyba braknie, coś mi się wydaje. Niestety. Niestety chyba braknie.
No. Brakło i to jeszcze dużo. Jeszcze drugie tyle potrzebuję. Dobra, może wam tego nie wytnę. <laughs> Zobaczę, jak mi będzie szło w netherze i ile mi to zajmie. Bo ogółem to niedaleko tego, jak się tutaj przeteleportuję, tam powinien się znaleźć jakiś kwarc. To jest taki biom. No widzicie, trochę piaska dusz się podkopię. Nie powiem, że tego mi nie potrzeba. Tę stronę się jeszcze tutaj nie zawijałem, ale tam nic nie będzie. Tam nic niestety nie będzie. Więc muszę pójść mniej więcej w tę stronę. No i tutaj sobie ostatnio wykopałem. O, i jak widać nawet co jeszcze leży od ostatniego zapisu. To akurat spoko, że nie znikło. A mogło. Dobra, ile mamy tego kwarcu? Damy sobie go tu. Mam go 9, jest to o dużo za dużo, o dużo za mało. Powiem tak. Jest to o dużo za mało tego kwarcu. Potrzebujemy dużo więcej. O, jest glowstone. O, żeby tu nie spaść, tam coś jest, tam jest jakiś kwarc. Tylko tutaj, żeby zejść, to trzeba mieć farta. Ja tego farta tak nie bardzo mam. Szkielety, to się nie podoba dla jego. Nie będzie, nie będzie. Tam jest dużo kwarca na dole, ale nie mam złotego elementu zbrojki, mnie będą biły. O, jest jeszcze te. Wiecie co? Ja wam to utnę. Ja tam się wrócę jeszcze, ale z czymś złotym, bo ja tam muszę, tam jest dużo do wykopania. Dobra, to zanim wykopię, hop. Tak więc widzimy się po cięciu, jak już będę kopał kwarc.
Dobrze, moi widzowie, moi piękni, kochani widzowie, jesteśmy już tutaj, gdzie jest kwarcu dużo wpyte, tak więc tego będziemy kopać. Mam nadzieję, że no sypię po jednym, tak, ale mam nadzieję, w sumie trochę glowstone'u sobie weźmiemy też. Mam pełny ekwipunek niestety, ale wywalę mleczyka i będzie git. Dobra, tyle chyba wystarczy tego. Niestety z jednej rudy kwarcu sypię jeden kwarc tylko. No ale jest tu dużo, więc no wystarczająco powinno być. Oby było bardzo dużo tutaj tego kwarcu i będziemy zadowoleni. Myślę taki, no jeden stack by już starczył, nie? Bo to tam zostało pół tyle ile ten, a połowę już tam chyba mniej więcej zrobiłem, więc już mamy nawet pół stacka, więc powinno tutaj wszystko być. Jeszcze się leveluje przynajmniej, nie? To jest plus akurat tego kopania kwarcu. To jest plus. Jeszcze tutaj będzie. No i mamy praktycznie stack, nie? Więc no plusy są tego kopania z kwarcu. Przez to, że mamy już 20 level, nie? Będę mógł sobie coś przynajmniej zenchantować w tym moim enchantingu, jeśli zrobię go na 30. Jeśli będę tyle go miał. Tyle levelu, znaczy się. No nic mogę wyrzucić. To jeszcze się trochę kwarcu dozbiera. Tutaj coś jest. Oj, tutaj duże złoże. Tutaj fajnie, fajnie. Tutaj jest fajnie, sypie dobrze. I 20 może drugi level. Oczywiście, że tak. I mamy ile? No musi starczyć. No jak nie starczy, to ja nie uwierzę, nie? Ja naprawdę nie uwierzę w to wtedy. Bo i podsadzimy się tutaj netherrackiem. Dobra, i teraz wrócić się trzeba tylko. O, mleczyk tam wyrzuciłem. <laughs> Śmiesznie on wygląda tam. Jeszcze tutaj widzę. Chyba, że tam jest przepaść. Dobra, to tam nie idę. Tam nie idę. Pójdę po prostu sobie do mojego już. O Jezu. Chciałem zgasić, a...
Dobra. Fajnie, teraz się krowy rozmnożą, bo już na pewno będzie ten. Będą mogły przyjąć pokarm. Dokładnie. I to ty, i to jeszcze urosło ich trochę teraz. Chyba, bo więcej jest ich niż myślałem i jest bardzo mało tych małych. Fajnie, fajnie. Mniej więcej. Te małe jeszcze ponakarmiamy trochę, żeby rosły i mogę iść. No i elegancko. Będzie dużo skóry na książki. Dobra, jestem, teraz już mogę craftować. Hop, tak se zrobimy. I więcej nie mam. Ale mam 23 bloki. Będzie to na pewno wystarczająco. No, wystarczająco, bo mi 3 zostanie, nie? Tak więc fajnie, fajnie. Elegancko bym mógł powiedzieć. I tu będzie z drewna raczej, albo jak nie będzie drewno pasowało, to kiedyś się coś innego wymyśli, powiem tak. To se poddajemy tu. W sumie enchanting table to ty mi daj, nie? E. Kliknę se E. Wymienię spodenek. Wezmę sobie drewno w rękę. I co? I myślę, że byśmy mogli tu zacząć podmieniać pomału. Czyli tutaj hop hop. Tutaj tego nie trzeba, bo tego i tak nie będzie widać. Piksela. Raczej. Zaraz zobaczymy, czy będzie widać, czy nie. No nie będzie, no to tak o będzie. Jeszcze kiedyś jakiś widzowie magazyn trzeba będzie, gdzie będzie bardzo dużo skrzynek i każda skrzynka będzie podpisana, do czego ona jest. I wtedy będę mógł już wyruszyć gdzieś dalej w jakąś podróż. Oj, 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 oj. Weśpimy się. O Jezu, w pobliżu są potwory. Potwory kontra spółka, potwory kontra zoo. O Jezu, one się tam kręcą. Nie fajnie, nie fajnie. Dobra, tu sobie jeszcze tego podtegujemy. Ale póki jestem tutaj mniej więcej w swoim domku, to one tu mi nie powinny wejść nigdzie, więc jest git będzie. A ja pory dnia i nie odczuwam, gdyż no, jestem pod ziemią, jestem w domu, nic nie widzę, nie? <laughs> Oprócz ten. I tak mam dosyć jasno, bo nie mam shaderów żadnych, które urealistyczniają mi rozgrywkę. Ciekawe, czy mi desek starczy, bo jak nie, to trzeba będzie ze skrzynki coś dobrać.
No, trzeba będzie ze skrzynki coś dobrać. Tu są, no, stack. Starczy. Myślałem, że mam tylko 3, bo nie zauważyłem, ale na szczęście mam więcej. Tam słyszę już, jak jakiś szkielet się rząpie. O nie, i źle to zrobiłem. Bez nieparzysta liczba, nie? To zróbmy to bardziej tutaj, ten enchanting table. W takim razie. Damy go tutaj, bo ja chciałem, bym se tak schodził, ale w sumie to nie jest problem przestawić wejście o jeden ten, nie? I teraz to było tak. Tu się trzeba było przejść. Tu było hop. Tu. Cyk, cyk, cyk. Cyk. W sumie tutaj chyba po jednym było, ale zaraz zobaczymy. Pyk. Pyk i pyk. I jaki level? Na 30, dobra. A jak to zniszczę, mam w sumie dwie w zapasie, jakby co. Jak to zniszczę, to będzie na level... Jaka wydajność! Wydajność 4, ale jaja. Do tego by się niezniszczalność przytegowała, nie? I jeden poziom zaklęcia, już idę. Idę po lazuryt. Po lapis. I mamy w sumie cel odcinka wykonany już. Jest 16 minut, jak tam wam w sumie nie wytnę wam nic, bo po co, jak jest i tak mało. Mniej więcej tego odcinka. O Jezus, coś 7 tych chyba, nie? Niezniszczalność 2 albo wydajność 3. Do tego by się przydała wydajność 3, tak szczerze, nie? Tylko on się już nie zaklnie, nie? Zróbmy drugi kilof. Zrobię drugi kilof i jego będzie można i tak połączyć, jakby co. Pokaż mi to, tylko nie mam 30 levela, nie? Poczekajcie, pójdę się z mopkami troszkę pobić. Dobra. No najefektywniej to jest, jak se kopię ten w nederze, nie? Dobra, tamten, żeby mi tylko nie wybuchnął w tej zagrodzie, a będzie git. No bigo! Muszę zjeść.
Dobra, hop. Okej. Jest git. Nie, no... Efektywność w sensie ten w kopaniu te szybsze, no to byłoby git, nie? To w sumie jak będę zabijał se moje te. Hyś. Hyś. O, świnia. Hyś. Też 23. Nie, ja nie wbiję takim sposobem. Ale żeby one mi znikły stąd, bo jak będą tutaj cały czas te creepery, to się pogniewamy troszkę. Nie. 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 Ja pierdzielę. Serio? O Jezu. Ja nie mam cementu już tutaj, nie? Mam tylko dwa. To wam ziemią tu zakleję po prostu. No cóż, trudno się mówi. Tak, tak się by i tak, tak, tak czy siak i tak by się tak skończyło, nie? Ale prześpię się już do rana, zenchantujemy sobie ten kill off. Drugi, na nie jest tam efektywność, czy co, nie wiem, co tam nawet było. Na ten któryś tam level, a na jakimś streamie sobie zbudujemy ekspiarę po prostu. Wydajność 3, a tu mamy wydajność 2 i wydajność 5 będzie, jak połączymy łącznie. Powinno tak być. Jeszcze niezniszczalność bym potrzebował, nie? I to już byłaby taka siekiera, widzowie. Ty, mam książki jeszcze, nie? Rozumiecie to? Robimy tak. Kurde. Przeszycie. Kurde, no. Daj mi to, ale ja potrzebuję siekiery, nie? To musi być siekiera. Łagodny feather falling? Weźmy to. Przyda się tak szczerze do butków. Wydajność pod wodą. Medium, medium. Przeszycie dajmy. Wydajność. Nie, to nie dropnie tego, co bym chciał. Dobra, ale mogę chyba te dwa dokładnie. Jest wydajność. A bo tu jest jeszcze niezniszczalność 3! Ty! To już się nie opłaca, nie? Tak szczerze, bo to się nie połączy z tym zaklęciami. To jest wydajność 2, to pójdzie w śmieci. Łagodny przeszycie. No to czekajcie, jeszcze se zdejmijmy butki, jakie mam. I do nich pójdzie ten feather falling. Łagodny upadek. Hop.
O i teraz to w sumie to jest siekiera, nie? Tak, to szybko kopię, nie? I to jest jeszcze niezniszczalność. Wykopałem i ani razu się nie użyło, rozumiesz to? Hop, hop. Ani razu. Hop, hop, hop. Dopiero teraz, nie? Tu mam w ogóle stajnię dla konia, jakby ktoś pytał. Dobra. W sumie brodawki mogę pozbierać. I co, zakończymy ten odcinek. Taki medium, myślę, długość. Taka wystarczająca. Jeszcze muszę sobie miniaturkę zrobić, w sensie screena do miniaturki. I w sumie ja go tak wypuszczę, jak teraz jest nagrany, tylko go przepuszczę, by był w większej, w lepszej jakości. O i to sobie zrobiłem też poza odcinkiem. Żeby był w lepszej jakości i to będzie wszystko. Dobra, F2, fajnie, fajnie. Tylko kurde, bo to tak nic nie widzę. Czekajcie, F1, F2 i ja mam. Tak więc za oglądanie wam bardzo serdecznie, bardzo wam dziękuję. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapę w górę, subika z dzwoneczkiem oraz napiszcie jakiś komentarz. Ja się z wami żegnam. Do następnego. Trzymajcie się, cześć!